Xayoo z kolejnymi konsekwencjami swoich zachowań. Osoba odpowiedzialna za jeden z jego projektów nie chce więcej z nim współpracować. Boxdel zapowiada kontynuowanie transmisji IRL oraz chwali się wynikami. Zamieszanie wokół występu Mariusza Pudzianowskiego Fame nadal trwa, a Denis Labryga musi szukać nowego przeciwnika. Sylwester Wardęga opowiedział o swoim pobycie na policyjnym dołku. Pojawiają się kolejne konsekwencje wiadomości xayoo. Producent Bitej Śmietanki nie chce więcej z nim współpracować. Wczorajszy dzień w wykonaniu xayoo był zdecydowanie mniej aktywny niż poprzedni, a streamer ograniczył się do wrzucenia jednego obrazka, wpisu o treści szukam shotera moich tutejszych wpisów, bo widzowie Konopa mają na swoim plamptopie tylko YouTube'a i są odgrodzeni od prawdy, czy też stwierdzenia, że Izak go zdradził, ale Diables dalej z nim siedzi i wymyśla nowe posty, co nie zostało skomentowane, ale już przy poprzedniej wzmiance reakcja Diablesa wskazywała, że ma takie samo podejście jak Izak do oznaczania w tym temacie jego osoby, a na samym końcu xayoo opublikował informację, że odrzucono mu weryfikację na stronie MyTmat, co skomentował słowami i to jak mam rozumieć jest w porządku, tak? Oraz oznaczył Majestaśko. Tak więc taktyka xayoo kompletnie się nie zmienia, natomiast wczoraj dowiedzieliśmy się o osobie, która nie zamierza już więcej z nim współpracować. Mokry Suchar, czyli osoba wcześniej odbierana jako prawa ręka xayoo i ogarniająca całą grupę xayoo Industries od zaplecza, a obecnie streamer osiągający jeden z najlepszych wyników na polskiej scenie, poinformował, że dla niego te wiadomości były bardzo niesmaczne. Dodatkowo okazało się, że podjął próbę kontaktu z xayoo, która została jednak zignorowana.
Ja jako osoba, która gdzieś tam hejtuje, czy to Pasuta, czy AMG, no to te wiadomości, wiadomo, nie mają tej skali, ale też są po prostu w podobnym, niefajnym smaku. Ja napisałem do Marcina xayoo Majkuta bardzo długą wiadomość. Mam wrażenie, że Marcin troszkę, nawet nie wiem, jak to określić, no. Coś się popiło, bo od 20 godzin tej wiadomości nawet nie wyświetlił, mimo że na przykład Rybson mu też pisał, żeby mi odpisał.
Mokry Suchar poinformował, że nie odcina się od xayoo, natomiast mocno liczy na to, że po prostu otrzyma na tamtą wiadomość odpowiedź.
Uwaga widzowie, jesteśmy świadkami historii: najwierniejszy pies xayoo, mokry suchar odcina się od niego, ostatni bastion upada. Nie, nie odcinam się od Marcina, aczkolwiek bardzo czekam na jego odpowiedź prywatną, na moją wiadomość. Pewnie ogląda mojego streama, znając życie, bo on tak ma, że jednak śledzi, mimo że nie wyświetlił mojej wiadomości, to pewnie ogląda tego streama. No więc co, no liczę na prywatną wiadomość od niego. Nie chciałbym, żeby moja historia z nim się kończyła w taki sposób.
Fakt, że xayoo od dłuższego czasu nie był aktywnym twórcą, powoduje automatycznie to, że nie mamy do czynienia z ogłoszeniami o zerwanych współpracach bezpośrednio z nim. Natomiast ślady Opery, czyli sponsora drużyny sportowej, którą tworzył xayoo, idą kolejne osoby. Mokry Suchar poinformował, że były plany realizacji kolejnej gali Bitej Śmietanki, natomiast osoby współpracujące w ramach tego projektu po prostu nie chcą dalej w tym uczestniczyć.
współpracami. Na przykład wczoraj główny producent Bitej Śmietanki mi napisał, że... Bo ja tam z tydzień temu zahaczałem o temat Bitej Śmietanki, to na przykład wczoraj główny producent, co robił na Bitą Śmietankę, powiedział, że nie ma zamiaru robić na przykład z Xayem Bitej Śmietanki. Więc to nawet nie tylko współpraca, ale nawet ludzie, którzy, wiesz, są niewidoczni, po prostu już sami z siebie mi piszą, że się odcinają, więc no.
Pozostając w temacie mokrego suchara, to zdradził, jaką ofertę otrzymał od Federacji Fame i kwota może zaskoczyć wiele osób, patrząc na jego ostatnie wyniki. Dla kontekstu, w kwietniu tego roku w ramach wywiadu na kanale Szalonego Reportera poinformował, że widzowie mogą szybko dojść do tego, ile otrzymał od Federacji Clout za występ, ponieważ wskazywał wcześniej minimalną kwotę, jaką może zaakceptować, czyli około 300 tysięcy złotych. Co istotne, obecne wyniki suchara są dużo lepsze niż wtedy, tak samo jak pozycja w świecie streamerskim.
Teraz byś dalej dała za dużo kasy do stracenia. Powiem ci tak, mogę to likować? Ech, chodzi mnie to. Moje statementy, moje gadanie nie jest dla kasy. Mi nie zależy typowo, kurwa, na kasie.
Koneser podarował.
Dosłownie 2 dni temu odrzuciłem walkę w Fejmie za 250 tysięcy złotych. Ja naprawdę, ja lubię pieniądze, ale staram się naprawdę, obecnie mam już tyle pieniędzy, że staram się obecnie kierować jakimiś chociaż swoimi jakimiś podstawowymi wartościami.
Oczywiście kwotę poznaliśmy jako propozycję i być może Fame Staci uważają za opłacalne zaoferowanie kolejnej oferty Sucharowi w postaci po prostu większego wynagrodzenia. Natomiast pokazuje to też, że obecne stawki są dalekie od tych, które wcześniej pojawiały się w sieci. Pozostając w temacie freaków, to Denis Labryga poinformował, co ze starciem z Good Boysami, a Mariusz Pudzianowski nadal jest aktywny. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej i dzięki za 40 tysięcy subów. Dogrywka konferencji została odwołana z uwagi na prawdopodobnie brak porozumienia pomiędzy Natanem i Adrianem, a właśnie Federacją Fame, przynajmniej na to wskazywała wypowiedź wspomnianych zawodników. Wczoraj na kanale Antyfakty pojawił się wywiad z Denisem Labrygą, który poinformował, że w ramach łupów po ostatniej konferencji zdobył okulary Versace, natomiast wygląda na to, że nie bierze pod uwagę starcia z Good Boysami i liczy po prostu na nowego przeciwnika.
Ciebie jest organizowany, czy na razie nic nie wiesz?
Czekam na informację z federacji. Prawdopodobnie będzie. No jest jeszcze niecały miesiąc do gali. Myślę, że wypuszczą mnie do klatki, no bo jednak ludzie by chcieli mnie zobaczyć w akcji.
Dodatkowo człowiek admin, czyli ostatnio aktywny przedstawiciel Federacji Fame, poinformował, że wczorajsza sytuacja związana z niewpuszczeniem Boxdela do studia, gdzie odbywał się program Cage, nie wynikała z zablokowania możliwości wejścia akurat włodarza Fame, tylko przebywającego w jego towarzystwie Denisa Labrygi. Z komentarzy pod wpisem portalu BUB dowiedzieliśmy się również, że rozmowy z Mariuszem Pudzianowskim miały miejsce, jednak bez konkretów oraz stwierdzenie padło: aha, i Mariusz Pudzianowski w K1 na gołe pięści, a na komentarz konfrontujący stanowisko człowieka admina z publikacją aneksu do kontraktu przez Natana, Ponownie zobaczyliśmy informację: Pudzian na gołe pięści wraz z uśmiechniętym emotikonem, co może sugerować, że taki scenariusz sam w sobie nie był brany pod uwagę. Temat był jednak dalej kontynuowany i na pytanie, dlaczego nie zobaczyliśmy po prostu zdementowania nieprawdziwych informacji podpisami Natana, człowiek admin odpisał, bo jestem fanem kontentu Natana i życzę mu jak najlepiej. I tutaj pojawił się Natan, który stwierdził: nie radzę kłamać, lepiej czasem przemilczeć temat, nie chcę udostępniać więcej rzeczy, pozdrawiam. No i zestawiając ze sobą wpisy przedstawiciela federacji oraz Natana, mamy dwie różne wersje tego, jak blisko był występ Pudziana Fame. I żeby było jeszcze ciekawiej, to Mariusz Pudzianowski również dalej działa w tym temacie. Opublikował wczoraj zdjęcie z napisem Fame oraz znakami zapytania i komentarzem: jestem panem swojego losu od dawna, za kilka dni wszystko będzie jasne, wszystko mogę, a nic nie muszę już. Poniżej jednak zobaczyliśmy KSW i znaki zapytania oraz trzecią opcję, czyli wakacje. Pudzian w jednym z facebookowych komentarzy również poruszył ten temat słowami: kocham was obie, Natusia i Adrianko, oj przytulę was obie, ale chwilę musicie na tatusia poczekać, aby popracował normalnie. Natuś, oj Natuś, coraz bardziej mi się podobasz. Boxdel nie odpuszcza i wygląda na to, że zamierza tworzyć content w stylu iShowSpeeda. Wychodzi na to, że ostatnie streamy Boxdela nie zakończą się na kilku dniach. W czasie środowej transmisji mogliśmy usłyszeć przemyślenia, że tworzenie kontentu w formie transmisji IRL jest zdecydowanie ciekawsze i pozwala na większą aktywność niż przygotowując po prostu filmy. Boxdel wraz z towarzyszącymi mu osobami wskazywał na kilka pomysłów, jakie mogą zrealizować, w tym na przykład randki dla Pesela, czyli poznanego widza. Oczywiście plany to jedno, a regularna realizacja to drugie, natomiast wczoraj Boxdel zapowiedział kolejne transmisje, przy okazji chwaląc się swoimi wynikami.
Cześć widzowie, dzisiaj skupiamy się na sobie. Robimy leciutką przerwę od streamowania. Wracamy jutro albo w niedzielę. Pozdrawiam i miłego czwartku, miłego wieczorku.
No i taki bardzo szybki news dotyczący historii z przeszłości Sylwestra Wardęgi, który opowiedział o zatrzymaniu przez policję i pobycie na tak zwanym dołku. Przedwczorajsza transmisja Druida przyniosła informację, że dwukrotnie w przeszłości został zatrzymany przez policję i spędził czas na dołku. Jednocześnie zachował się charakternie i oczywiście żartując dodał, że chyba jest gitem. Przyczyna była związana z tworzonym wtedy przez niego kontentem.
A drugi raz jak siedziałem, to też zamknęli kogoś i ja wtedy sobie drzemałem, obudziłem się i mówię, za co cię zawinęli? A on mówi, nieporozumienie jakieś. Coś tam, że zwijali kibiców, jakaś łapanka. A pyta mnie, a ty za co? A ja mówię, nie chciałem ściągnąć kostiumu Spidermana w strefie kibica, bo powiedziałem, że Spiderman nie pokazuje twarzy. I dostałem, że nie stosuje się do poleceń służby, bo tam w strefie kibica ochrona była jako służba, czy coś takiego. I poszedłem spać dalej. <laughs> I kto jest gitem? I git myśli, i ten gość myśli, zamknęli mnie ze Spidermanem.
ŁatwoGang po raz kolejny próbuje dotrzeć do MrBeasta. Jakiś czas temu z pomocą Freeza ŁatwoGang zrealizował jedną z obietnic, czyli przekonanie MrBeasta do wypowiedzenia hasła Polska górą. Nie jest to jednak koniec prób dążenia do interakcji pomiędzy TikTokerem a największym na świecie YouTuberem. Łatwo opublikował na swoim profilu kolejne wyzwanie i tym razem stwierdził, że jeśli MrBeast zostawi komentarz pod jego TikTokiem, to przebiegnie 1000 km w 24 dni, co oznacza ukończenie 24 maratonów w ciągu właśnie 24 dni. Natomiast jeśli mu się to nie uda, usunie swoje TikTokowe konto. Na chwilę obecną wygląda jednak na to, że Łatwo nie będzie musiał ani biegać, ani usuwać konta, ponieważ MrBeast nie pojawił się w sekcji komentarzy. Na dzisiaj to tyle, w tym miejscu się dla miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzicie, to was zapraszam. Widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia i do jutra, siema.